Między Zubercem a Polaną Zwierówka na Polanie Brestowa u stóp Tatr Zachodnich znajduje się skansen, Muzeum Wsi Orawskiej. Jest to zespół zabudowań ludowych pochodzących z poszczególnych rejonów Orawy. Muzeum jest podzielone architektonicznie na pięć części. Zwiedzanie rozpoczniemy od rynku dolnoorawskiego, reprezentującego bogatszą część południowej Orawy z bardziej okazałymi, luźno usytuowanymi budynkami. Za Studennym Potokiem znajduje się tak zwana ulica Zamagórska z domami i budynkami gospodarczymi zamożnych i średnich rolników, reprezentująca charakterystyczną strukturę wsi orawskiej.
Góralskie łazy charakteryzują najuboższą część Orawy, położoną na południowo-wschodnich zboczach Beskidów Orawskich. Na wzgórzu znajduje się cmentarz oraz późnogotycki drewniany kościół świętej Elżbiety pochodzący z piętnastego wieku. Przed skansenem znajduje się gospoda zwana Podrohacka Koliba w oryginalnym, zrekonstruowanym starym młynie. Niedaleko skansenu usytuowana jest leśniczówka Brestowa. Już w połowie dziewiętnastego wieku była wsparciem dla turystów.